Bractwa Rycerskiego, też wychodzi z opolskim orłem. Józef to ten większy ze złotym orłem na tarczy, a naprzeciwko niego Janusz Link z załogi Grodu Boronowskiego. Gotowi? Walka! Stop! Jest utrata miecza, wypadł miecz. Oczywiście podnieść miecz można, ale jest to punkt dla przeciwnika. Oprócz tych trafień, które Janusz zainkasował, Józef tutaj już ładne trafienia w hełm zaliczył. Stop! Gdzieś tam ta rękawica nie trzyma tego miecza, on się wyślizguje. Coś widać, nie do końca ta rękawica jest dobra dla tego miecza. Ach, i znowu ten dekiel hełmu garnckowego, bo tak się nazywa ten hełm w bronioznawstwie. A i teraz pięknie gdzieś wystawił się Józef i trafia Janusz. Gdzieś odrabia zaległości chyba. I stop, koniec walki. No i brawa, brawa. Słuchajcie, w tym deszczu mocne brawa, to nam jest potrzebne. Oklaski, żebyśmy wszyscy się rozgrzali, rozruszali. No i sędziowie zdecydowali, że zwycięża Józef Pasieka. Tak jest.